Ty, a co ty w sumie kombinujesz?
Pizzę bym zjadł.
Tak? Ja też.
Tylko nie wiem, czy z Pizzy Hut, czy z Telepizzy, czy z Dominosa, czy z Dominium, czy z pizzy na wypasie, czy z Dagrasso, czy z Biesiadowa, czy na grubym, czy na cienkim. Nie wiem.
Ty, a nie możemy w sumie wszystkich zjeść?
Możemy. Nasunął mi się taki pomysł, zróbmy sobie pizzę M M A, człowieku. osiem pizzerii. Dzisiaj cztery, jutro cztery, no i co? Wybierzemy po prostu tą najlepszą. I tak sobie właśnie, kurde, myślę od rana, jak to wszystko zrobić, żeby to miało sens, żeby to dogłębnie sprawdzić. Uważam, że królową pizzy jest jedna pizza. Pepperoni. Hawajską też lubię. Lubię w ogóle chyba każdą pizzę. Z kurczakiem nie lubię pizzy. A la kebab niby coś tam, oni czasami się starają coś takiego zrobić, ja tego nie lubię i papryki nie lubię. Z takich upodobań. Więc ja sobie myślę, widzu, że po prostu w każdej pizzerii zamówimy pizzę pepperoni na grubym cieście i na cienkim cieście. No i tyle. No i czosnkowy, nie? Pomidorowy też dobry, ale to, to już zadajmy spokój, bo to już za dużo tego wszystkiego. Jesteśmy już pod pierwszą pizzerią, którą będziemy jeść. Jest to Telepizza. Chyba w ogóle najstarsza sieciówka w Polsce, tak mi się wydaje. Mogę gadać głupoty, bo nie jestem tego pewien. Ja bardzo dawno nie jadłem Telepizzy. Kiedyś była taka promocja, pamiętam, jak na gastrówę chcieliśmy jak najtaniej, jak najwięcej zjeść. Trzy średnie w cenie jednej. Za trzydzieści trzy złote około miałeś trzy średnie pizze, stary. Pamiętam to i pewnie ktoś z was też to pamięta, więc potwierdźcie moje słowa w komentarzu. No ja jej nie zapamiętałem zbyt dobrze, to była po prostu taka pizza do zapchania się, jakby bez żadnych uniesień, bez żadnych doznań, wiesz. Wejdę tam sam bez kamery, odpalę sobie dyktafon w moim benten zegarku, po prostu zamówię pizzę, no żeby nie widzieli kamery, bo też często gadacie i tu więcej sera, tu tego, tu tamtego, wiecie jak to jest. Nie powinno tak tutaj być, bo to są sieciówki, ale no kto wie. Dobra, idę zamówić, nie? A ty tu się gdzieś kręć, ale tak, żeby cię nie widzieli, wiesz.
Dobra.
Ciężko w sumie, ale idę zamówię, nie?
Powodzenia, nie?
Ja bym chciał dwie pizze pepperoni, małe, jedną na grubym i drugą na cienkim cieście.
Tradycyjne ciasto grubego nie mamy.
Czyli jest tradycyjne albo cienkie?
Tak, małe tak.
A później w średniej pizzy jest jakiś inny wybór ciasta?
Średni może być grube.
Średnią cienką i średnią grubą po prostu.
Jakieś sosy do pizzy?
Czosnkowy jeden, kartą poproszę. Zamówiona, słuchaj, problemy. Małej się nie da grubej wziąć, musiałem wziąć dwie średnie. Jedna średnia będzie na cienkim, druga średnia będzie na grubym i do tego wziąłem jeden sos czosnkowy. dwadzieścia minut, stary. Pani jest tam sama w ogóle. Jest jeden dostawca, siedzi przy stoliku, lokal pusty. Jedna pani na wielkiej kuchni jakąś tam pizzę sobie kleiła. No dwadzieścia minut to dużo ogólnie przy pustym lokalu. No chyba że mają jakoś super dużo dostaw teraz do zrobienia, nie wiem. No czekamy. Jak to cenowo, co chyba już przy pizzy o cenach, nie? Na razie to nie ma co gadać. Czyli teraz wszędzie musimy brać dwie średnie.
Co zrobisz, jak nie zrobisz?
Tak. Nie. Ale ogólnie mi się wydaje, że nie jest drogo. Czekamy. No i jest pierwsza pizza. Cieszę się.
Ja też. <laughs>
Wiesz co ja mam w samochodzie?
A wiem. Co ty tu masz? Pokaż nam, bratku. Sezon jesienny na mnie straszny, mówisz?
Nic nas nie ogranicza teraz. No i luks. No dobra, chyba otwieram, co?
A jak?
Jedna i druga kosztuje dwadzieścia osiem złotych bez jednego grosika. Uważam, że taka cena poniżej trzydziestu złotych za pizzę jest fajna. Jakby fajnie, że nie płacisz więcej niż trzydzieści, że płacisz poniżej trzydziestu.
Nic nie jest, nic z nią nie jest, nic z nią nie jest. Tak jak widzieliście, mieliśmy mały wypadek z pizzą, ale nic jej chyba się nie stało. Wspomniałem o jednej rzeczy. W telepizzy do pepperoni jest cebula dodawana. No ale trudno, no.
Nie lubisz cebulki?
Ja lubię, ale dla mnie pepperoni to jest tylko ser i tylko salami, no i sos. Tak się podniecałem tym, że nie kosztuje trzy dychy, ale ona w sumie nie jest duża. Chociaż tak na jedną osobę myślę, że do najedzenia się, no to też prawdopodobnie ma bardzo dużo kalorii. Pizza jest taka, wiecie. Kebab to jeszcze kebab, kebab to siła, kebab to mięso, a tutaj no tak bardziej fatu jest, wiesz.
I dużo węgli.
Gorzej ją zapamiętałem szczerze. Powiem wam, że pierwsze co czuć tak naprawdę to jest sosik pomidorowy, który jest dosyć intensywny, jest taki mocno koncentratowy. Czuć, że ten sos jest. Nie czuć, żeby był jakoś przyprawiony jakimś oregano, bazylią, czymkolwiek. Po prostu zwykła passata pomidorowa, tak jakby zmieszana z koncentratem. Całkiem nieźle. Ilość sera uważam, że jest też odpowiednia, nie jest to podwójny ser ani nic z tych rzeczy. Tego salami też nie jest jakoś mało, tak naprawdę na każdym kawałku masz salami ze dwa plastry, więc nie ma dziadostwa. Ciasto, no typowa osiedlówka tak naprawdę, to jest niby ciasto cienkie, ale ono wcale cienkie nie jest, wiesz o co chodzi, ono jest takie pulchne trochę. To ciasto trochę przypomina, nie wiem czy jadłeś w ogóle, czy gustujesz w mrożonych pizzach, ja kiedyś przerobiłem wszystkie chyba możliwe, jakie były w sklepach. Ristorante była taka pizza. Salami nie jest chyba najgorszej jakości, ja kojarzę to salami takie z Makro, takie Aro najtańsze. Tego czasu je testowałem, nie będę mówił w jakich okolicznościach, po prostu miałem do czynienia z tym produktem <laughs> przez jakiś czas. To nie jest to najtańsze salami, przynajmniej nie jest to najtańsze salami z Makro firmy Aro, które ja kojarzę. Sosik, który tutaj widzicie, cztery złote. Ja lubię takie pizze śmieciowe, szczerze. Lubię też włoskie, lubię napolitańskie, lubię wszystkie tak naprawdę. Nie jest zła, naprawdę. Ta cebulka też tutaj wchodzi, co prawda nie jest potrzebna, ale jak już jest, to tak naprawdę nie przeszkadza. Hmm. Na pewno jest trochę cukru tutaj w tym sosie, ale nie jest przesłodzony, nie jest to deserowy sos, wiesz o co chodzi, tak jak w niektórych kebabach mieliśmy czasami, że te sosy naprawdę były bardzo, bardzo słodkie. Jest całkiem niezły, nie jest jakoś mega agresywny czosnkowo. Myślę, że randka jest do uratowania, jeśli zjecie taką pizzę przed, że wystarczy umyć tylko raz zęby po tym sosie. Nie jest jakiś agresywny. No dobra, słuchaj, teraz wjeżdża gruba. Rzeczywiście jest grubsza, no nie ma co się oszukiwać. Oj, to już taka buła się robi, wiesz. Ale powiem ci tak, wiem, że wiele osób krytykuje takie pizze i że uważa, że pizza na grubym cieście to jest w ogóle nie pizza. Ja uważam inaczej, za mało lata, już wam to mówiłem nieraz pewnie. Bardzo często jadłem pizzę Hut i jeśli chodzi o pizzę na grubym cieście, uważam, że pizza Hut jest w ogóle najlepsza. Tutaj już się nam robi takie coś, że mamy więcej ciasta, ale składników mamy tyle samo. Więc bardziej jesz bułę po prostu. Chyba jednak wybrałbym tą cieńszą. W ogóle ten ser, czy nawet to salami, uważam, że to nie są najgorszej jakości składniki. Naprawdę jadłem dużo gorszych pizz w życiu, poważnie. To nie jest jakaś taka najtańsza podróba sera, seropodobny produkt, wiesz. Tutaj jest za mało po prostu tego wszystkiego, no bo mamy więcej ciasta, więc ta pizza jest bardziej bułkowata. Nie jest to poziom pizzy Hut grubej na cieście pan moim ukochanym, niestety nie. Ale ogólnie plus, że taka sama cena jest i za grube ciasto, i za cienkie.
Mhm.
No bo jednak taką na pewno się najesz więcej. No napchasz się bułą, bo się napchasz, ale brzuch będzie pełny. To też niektórych może przekonać. Jest to pierwsza pizza, którą testujemy podczas tej miniserii, że tak powiem, dwuodcinkowej, ale jestem przekonany, że niektóre pizze, które będziemy jeść, będą gorsze od tej, że ta pizza nie będzie ostatnia. Mam jednego faworyta na ostatnie miejsce, ale to o tym pogadamy później. Pewnie się domyślasz, o której pizzy mówię.
Trochę tak.
Za dużo ciasta, za mało składników. Ale ta cienka, powiem wam, że do złapania, do zjedzenia całkiem przyjemnie.
Nie będziemy jej oceniać w żadnej skali od jeden do dziesięciu i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zobaczymy, jak wypadną kolejne pizze i będziemy je umieszczać w rankingu po prostu. Zapraszam.
No powiem wam, że telepizzy nie jadłem piętnaście lat, to spokojnie można liczyć. Jest troszkę słona, to od razu czuję. Nie wiem, czy przez to, że ugryzłem najpierw salami, ale troszkę soli czuję. Ciasto jest dobrze wyrośnięte i to, co przede wszystkim jest dla mnie ważne, w cieście nie czuć drożdży, czyli jest dobrze wygarowane. Nie jest to mega intensywny czosnek, tak jak mówiłeś, więc myślę, że ta randka wieczorem jest nadal aktualna. Całkiem niezła, ale jeśli mówiłeś, że cienka jest lepsza, to jestem bardzo ciekaw, jak ona smakuje. Podasz? Troszkę trudniej się odrywa, no. Podobnie smakuje jak oczywiście ta gruba, ale następnym razem rzeczywiście wybrałbym tą cienką. Przyjemniejsza w jedzeniu. Ta buła trochę tutaj zapycha, no a tutaj fajnie te składniki są wyczuwalne przez to, że ciasto jest cienkie.
Ci.
Naprawdę spodziewałem się czegoś gorszego, szczerze mówiąc. Dzisiaj zaskoczyła, naprawdę zaskoczyła. No myślę, że do powtórzenia.
To jest taka nowojorska trochę pizza, tak szczerze.
Fajna jest. Uważam, że ta cienka przede wszystkim jest to przyzwoita pizza za rozsądne pieniądze.
No, ja myślałem, że będzie dużo gorzej, szczególnie tak jak mówisz, i ja też jakoś sobie w głowie tak zakodowałem, że ta telepizza to jest raczej kicha, ale nie jest tak źle. Zobaczymy, co pokażą następne pizzerie. Jedziemy dalej. Kolejna pizza Dominos. Tak jak wam mówiłem, ona się jakiś czas temu złączyła z Dominium. Ja kiedyś lubiłem Dominosa, pamiętam, że była, <laughs> znowu będę takimi anegdotkami o promocjach gadał, no ale korzystało się, słuchaj, no jadło się te wszystkie pizze. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć w Dominosie zawsze kosztowała margarita duża z jednym składnikiem. Czyli normalnie za dziewiętnastaka praktycznie miałeś dużą pepperoni człowieku na cienkim cieście w Dominosie i zawsze był jeszcze gratisowo sosik, bo mieli takie pudełka, że sosik wkładali. Ona w ogóle miała takie na spodzie takie semolinka jakaś.
Tak.
Powiem ci, że jak nie lubię, jak pizza ma mączny ten spód, to to mi nie przeszkadzało.
Mhm.
To było całkiem niezłe rozwiązanie. Jak jest teraz, no mi się wydaje, że jest gorzej przez to, że się połączyły te pizze. Odpalam dyktafon. Dzień dobry. Dwa razy pepperoni, jedna będzie na cienkim średnia i druga będzie na grubym po prostu. I sosik czosnkowy jeden.
To wszystko będzie?
Wszystko?
Do zapłaty będzie pięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dwa.
Kartą proszę. No i jesteśmy, zamówione pizze są. Dwie, oczywiście gruba i cienka, no nic nowego wam nie powiem. dziesięć minut, dwa razy mniej niż w telepizzy. Jest taniej tutaj. W Dominosie, żeby było taniej niż w telepizzy, stary? No, będziecie w szoku. Idziemy rozstawić sobie chyba stanowisko gdzieś.
Mhm.
Gdzie?
Przenośna restauracja.
Widzimy się już przy pizzy, proszę państwa. A w ogóle w Dominosie, jak się okazuje, widzę tutaj banerek reklamowy. Codziennie jest inna pizza i za osiemnaście złotych jest średnia, stary. A jak dołożysz sześć złotych, to masz X X X L. Wydaje się to być korzystne bardzo. Ciekawe, jak ta X L wygląda, nie? Ale musisz się dostosować do tego, co oni sobie wymyślą w ciągu jakiegoś dnia. Ale jak się ktoś żywi pizzą, to codziennie masz dużą pizzę za dwadzieścia cztery złote. Nie jest źle. Mniejsze jakieś? Czy mi się wydaje się? Bo mniejsze te pudełko, nie? No i dobra, słuchaj, no za bardzo nie ma gdzie usiąść, więc zapraszam tutaj. Zapraszam na pizzę. Jesteś gotowy na to?
Tak.
Ua! Dobra, słuchajcie, dwadzieścia dwa złote za cienką i dwadzieścia pięć złotych za grubą. Pizze chyba są minimalnie mniejsze. Średnica pizzy jest ta sama, jednak te pudełka jakieś mają mniejsze po prostu. dwadzieścia dwa złote za cienką i dwadzieścia pięć złotych za grubą, czyli mamy tutaj różnicę, jeśli chcemy zmieniać ciasto na grube. Ona wygląda dużo lepiej, ma dużo więcej salami. Dobra, wjeżdżam w nią, ja ją zapamiętałem. Ty, ona ma to nadal. Semolinum. Wydaje mi się, że Domino's, ten taki zwykły Domino's bez połączenia z Dominium, była ta pizza dużo cieńsza od tej cienkiej tutaj. Ale sprawdźmy, no salami jest kurde dużo, mi się to podoba się. No, kiełbasę, elo. Czujecie, że macie kiełbasę na pizzy? Tamten posmak był taki, no jakbym miał strzelać i się domyślać, które salami, czy z telepizzy, czy z Dominosa jest lepszej jakości i ma więcej mięsa w sobie, powiedziałbym, że to. Po smaku. Smakuje to bardziej jak mięso, jest naprawdę lepiej. Sera myślę, że jest trochę mniej na tej pizzy niż w telepizzy, ale salami jest więcej, jest lepsze. Jest też tutaj więcej tego sosu pomidorowego, ona jest dosyć wilgotna. Ty, no szczerze, to ona się wcale nie popsuła jakoś. To są znowu jakieś legendy opowiadane. A ja słucham tych legend i w to wierzę i nie idę do Dominosa, bo Dominos się połączył z Dominium, wiesz o co chodzi?
Mhm.
I pewnie wiele osób tak robi też. Jedyna różnica między tym, co było kiedyś, a jest teraz, według mnie, to jest właśnie to ciasto. Ona była dużo cieńsza. Teraz jest grubsza, no to ciasto cienkie wcale nie jest cienkie, bym powiedział. Miejscami chrupiąca, jak dla mnie jest lepsza przez to salami właśnie i też przez ten sos. On jest bardziej charakterystyczny, jest bardziej pomidorowy. Ma po prostu mocniejszy smak pomidorów.
Ale ludzie się na nas dziwnie patrzą z tych samochodów.
Oczywiście porównuję ją do telepizzy. A jak sosiwo? Sosiwo tutaj droższe o złotówkę. Pamiętam, że kiedyś te sosy były w takich mniejszych kubełeczkach, coś a la K F C. Dużo słodszy jest i mam wrażenie, że jest bardziej tłusty. Ale jest kurde dobry, powiem ci. No jeśli chodzi o pozycję cienką, taką z sosikiem, taką właśnie pizzerkę, jaką widzicie, pepperoni testowaną średnią, poszedłbym do Dominosa bardziej niż do telepizzy, bo jest tańsza i jest lepsza. Po prostu. Jest tutaj taniej i lepiej, a to się kurde rzadko zdarza.
Mm.
Sceneria fajna, nie? Dawaj mi tą grubaskę. Kurde, no grubaska wygląda lepiej niż w telepizzy od razu. Widać, że tego sera jest na niej dużo. O ile ta cienka z telepizzy była bardziej serowa niż ta cienka z Dominosa, to tutaj myślę, że możemy się pozytywnie zaskoczyć. To ciasto jest tutaj dużo fajniejsze, jest takie pulchniejsze, bardziej elastyczne, wiesz o co chodzi? To nawet ładnie wygląda, mi się to podoba. Słuchajcie. Dużo lepsza, dużo bardziej puszysta, aksamitna, to ciasto jest chrupiące tutaj. Tam to raczej była taka bułka, nie? Naprawdę prosiłbym, żeby nikt więcej mi nie gadał bzdur, że Domino's jakoś się tam super zepsuł, bo wydaje mi się, że te różnice nie są takie duże. Gruba jest lepsza i cienka jest lepsza od telepizzy, jest tutaj więcej sera. Tam mieliśmy takie poczucie, że jemy bułę, że mamy składników tyle samo co na cienkiej. Mam wrażenie, że tutaj jak dopłacamy te trzy złote do grubego ciasta, to dopłacamy też troszeczkę do większej ilości składników. Może nie salami, no bo salami więcej nie upchają już, znaczy wiadomo, żeby się dało, ale sera jest chyba więcej, przez co nie macie takiego poczucia, że jecie bułę. Siema. <laughs> Przez to, że jest dużo sosa, w ogóle nie ma tutaj mowy o zabułkowaniu cię. Naprawdę dobra i fajna to samolinka jest, bo ona chrupie. Tańsza, lepsza, mamy to.
Proszę.
Haha! Niesamowitą satysfakcję mi dają te dzisiejsze testy. Na pierwszy rzut wjeżdża gruba. Zdecydowanie bardziej wyczuwalny jest ten sos pomidorowy i ta wilgoć z niego. Mi to pasuje. Naprawdę, dużo fajniej się to je. A żeby nie było zbyt nudno, opowiem wam taki szybki żart. Przychodzi blondynka do pizzerii i chce zamówić średnią pizzę. Po czym kasjer ją pyta, a pokroić tą pizzę na osiem czy na szesnaście? Ona mówi, na osiem. szesnaście nie zjem. Mega śmieszne.
<laughs>
Salami, pomimo tego, że czujemy, że jest bardziej mięsne, to jest fajniej przypieczone. Naprawdę przyjemne.
No, no jest tak tu na brzegach, zobacz, widziałeś?
Mhm.
Jak to wygląda?
Dobra, a poka tą cienką tej. Ua, cieniutka, proszę państwa. Tu nadal ta proporcja tego sosu jest zachowana. Ta pizza jest cienka i mega wilgotna. Ja uwielbiam, jak pizza nie zasusza. No powiem krótko, bardziej mi to smakuje. Ten sosik rzeczywiście już jest troszkę bardziej w tą stronę deserowych. Całkiem przyjemny. Za mniejsze pieniądze mamy lepszą pizzę. To się naprawdę opłaca.
Ja już w sumie nie wiem, bo powoli to zaczyna wyglądać tak, jakby pizza dawała nam więcej radości niż kebab. Szybko stygną te wszystkie pizze, to jest minus niestety. Domino's według mnie bardzo, bardzo dobrze wypadł. Jedziemy dalej.
książulo.
Siema.
Mogę zdjęcie?
Kolejna pizza, tak jak mówiłem, to jest Da Grasso, proszę państwa, taka bardzo, bardzo rzadko przeze mnie jedzona, jak mam być szczery. Dużo częściej jadłem Dominosa, dużo częściej jadłem Telepizzę, a o pizzy Hut to nawet już nie wspominam, bo te historie znacie. Nie wiem w końcu szczerze, o co chodzi, pani mnie tak zakręciła z tą pizzą. Średnia kosztuje czterdzieści dwa złote, bez żadnej promocji. Ja kupiłem napój i za pięćdziesiąt złotych mam napój i pizza będzie duża, a nie średnia. Normalna, bo, bo jakby jak bierzesz napój, to masz dużą za pięćdziesiąt osiem. Nie. <laughs> Co ja gadam? Gluten mi już, wiesz, wiesz co się dzieje się.
Aha.
Zapłaciłem pięć dych z takim oto napojem, bez napoju czterdzieści dwa złote, ale średnia, a my będziemy mieli dużą. No rozumiesz to w ogóle? Grubasa w ogóle nie ma, jest jeden rodzaj ciasta i dwa sosy w gratisie są. Zobaczymy, co to jest ta średnia, może to jakiś gigantus jest. Jest lekka rozkminka, że zostałem niestety rozpoznany. Mój kamuflaż w postaci tego, że po prostu ciebie nie było obok mnie, chyba nie zadziałał. Jakiś taki uśmiech ze strony kucharza tam, e, przyznam się szczerze, że zauważyłem. Ale może tutaj po prostu są mili. Wszystko wiem. Tak jak wam mówiłem, ta pizza kosztowała pięćdziesiąt złotych bez jednego grosza. Jest to rozmiar duży, bo była ta promocja, że jeśli bierzecie napój, no to macie za pięć dych po prostu pizzę dużą zamiast średniej. Średnia, jak się dowiedziałem, ma trzydzieści dwa centymetry, czyli prawdopodobnie dwa centymetry średnicy więcej niż dwie pozostałe testowane pizze i kosztuje czterdzieści dwa złote, to jest dużo. Przypominam, w Dominosie cienka dwadzieścia dwa złote, a w Telepizzy dwadzieścia osiem. Co prawda do każdej pizzy gratisowo mamy dwa sosy, ale no to nadal jest drogo, uważam. Z racji tego, że do wyboru w gratisie były dwa sosy, no to wziąłem oczywiście pomidorowy też. Ale ogólnie jest ok, wygląda całkiem przyzwoicie, jeśli chodzi o ilość salami. To jak to w smaku za te czterdzieści dwa złote? Pamiętajcie, że czterdzieści dwa złote kosztuje średnia, nie ta, co tutaj widzicie. Już ustaliliśmy, że to jest najdroższa pizza z tych wszystkich testowanych. czterdzieści dwa za średnią, no to jest kurde naprawdę drogo. Drożyzna bym powiedział nawet. Nie chcę mówić, że Domino's był napowietrzony na brzegach, no bo raczej nie był, ale był bardziej niż ta po prostu. Ale spróbujmy.
Mega tłusta salama. Bardzo tłusta jest. Bardzo. Do tego stopnia, że tak szczerze to jest mdła po prostu. Jakbyś wziął sobie to salami i salami z Dominosa, no to tamto powiedzmy, że ma sto procent smaku, to to ma dwadzieścia procent. Jakbyś jadł, wiesz, no nie wiem co. Sos pomidorowy jest na tej pizzy, no nie da się ukryć, nawet go widać, ale tak, żeby czuć jakikolwiek jego smak, no to jest naprawdę biednie, nie czuć go po prostu. Ciasto jak z typowej osiedlówki tak naprawdę. Ale nawet to ciasto nie ma smaku, to znaczy nie ma soli, jakby nie miało soli to ciasto. No ta pizza jest pozbawiona smaku w porównaniu do tych dwóch poprzednich pizz, telepizza Domino's, najgorsza pizza. Nie mówię tego dlatego, że jest najdroższa i że już się nastawiłem źle na nią i tak dalej, i tak dalej, tylko bez kitu brakuje jej smaku. Jest dużo tego salami tutaj, sera też. Ogólnie jest wilgotna, więc ilość sosu też jest wystarczająca, ale nie idzie za tym smak w ogóle. No z sosem wiadomo, że będzie lepiej, nie? Uhu, wiesz jaki sosik? I przede wszystkim ten tłuszcz. No ja wiem, że tutaj w zasadzie każdy składnik jest tłuszczem, znaczy każdy z dwóch głównych składników, czyli ser i salami, no to jest sam tłuszcz praktycznie, ale tutaj się naprawdę aż wylewa to. Sosik liznąłem przed chwilą wieko. Deseróweczka. Mega, mega słodki. Pierwszy plan tego sosu, jeśli chodzi o jego smak, to jest właśnie cukier, to jest słodycz. Lubię takie sosy, tak szczerze, ale no chyba jednak za dużo. Pizza jest mdła, sos jest słodki, nie komponuje się to. Nie idzie, to naprawdę wam mówię, że to nie idzie. Najdroższa, średniak. Sorry Da Grasso, ale ostatnie miejsce. Przykro mi. Kamelot sto razy lepszy jest od niej, jeśli wiecie, co to jest kamelot. Pomidorowy już jest fajniejszy, również jest słodki. Nie wiem, o co chodzi, no najwidoczniej Polacy muszą lubić takie sosy, skoro wiesz, tyle lat to funkcjonuje. Szczerze, no nie wiem, ze trzy, może cztery razy jadłem Da Grasso w życiu, więc do tego testu jej tak naprawdę z taką czystą głową podszedłem bez żadnego nastawienia się. Za dużo tłuszczu, za dużo cukru, za mało smaku. Sorry. I za drogo.
Tutaj zdecydowanie w porównaniu do wszystkich innych pizz, które już jedliśmy, kapie bardzo dużo tego tłuszczu właśnie. Uła! A tutaj jaka jest mokrutka. Człowieku, ona się aż błyszczy. Nie no, patrząc na to, że tłuszcz jest nośnikiem smaku, to tutaj on kompletnie nic nie niesie. Naprawdę nie czuję żadnego smaku. Trochę tego sera czuję, no ale zdecydowanie to jest za mało. Salami jest praktycznie tutaj niewyczuwalne, jeśli chodzi o jego smak. Sprawdźmy ten sosik deserowy. On od zawsze to był taki słodki. Kompletnie nie wiem, jak to określić. Brakuje tu soli zdecydowanie i może jakiegoś smaku konkretnego w tych składnikach. A pomodoro? Dzisiaj pierwszy raz. Pomidorowy z odpowiednią ilością oregano. Przede wszystkim to pizza jest bardzo, bardzo droga. Pięć dych za taką pizzę, która nie przekazuje takich smaków. Pizza powinna dawać uśmiech. Nie tylko podczas kiedy ją odbieracie, no ale też podczas jedzenia. Tutaj tego zdecydowanie brakuje. W tym wypadku poszedłbym do telepizzy na przykład.
Ty, ale ty myślisz, że ten brak smaku albo taki właściwie mała ilość tego smaku jest spowodowana jakąś słabą jakością tych składników, czy, czy o co tu chodzi?
Wiadomo, że to jest masuwa i te składniki to nic specjalnego, no ale tutaj zdecydowanie w tym salami brakuje smaku.
Dobra, ale Da Grasso jest zdecydowanie mniejszą siecią pizzerii niż Domino's i niż Telepizza. Więc ja myślałem, że jakby to tak działa, że im mniejsza sieć, im mniej lokali, składniki powinny być lepsze, nie? Jeszcze ta cena, no No nie wiem, wypada bardzo słabo na tle Telepizzy i Dominosa. Dajcie znać, czy u was w mieście jest Da Grasso i co o niej myślicie, bo może, nie wiem, nam się dzisiaj tak źle trafiło. Jedziemy na Biesiadowo teraz. Ostatnia pizzeria dzisiaj przed nami, mianowicie Biesiadowo. Ja dawno, dawno temu parę razy tą dużą pizzę zamówiłem. Raczej mi się kojarzy ze słabymi składnikami, tak ją zapamiętałem, no ale tak samo zapamiętałem Telepizzę, a dzisiaj był jednak, wiesz, mały szok. Chodźcie. Dzień dobry. Mam pytanie, jest grube i ciasto i cienkie, czy...
Yy, nie, jeden rodzaj mamy.
To średnią pepperoni bym poprosił. Średnią ma ile centymetrów?
Yy, czterdzieści dwa.
To mało, mało, przepraszam bardzo. Ostatnia pizza, czyli właśnie z Biesiadowa, została odebrana i widzicie to co ja, czyli charakterystyczne trzy sosy. W Biesiadowie zawsze były te trzy sosy. Tu już się robi tak kurde, nawet nie tyle co fast foodowo, tylko tak, nie wiem czy polsko, czy Polacy aż tak uwielbiają mieć trzy sosy do pizzy, wiesz, nie wiem.
Nie wiem, czy do tak małej pizzy trzy sosy są potrzebne.
A no właśnie, i to jest proszę... O kurde, zaraz wam ją pokażę. Chciałem na początku wziąć pizzę średnią, ale średnia w Biesiadowie jest jak duża w Da Grasso, czyli ma czterdzieści dwa centymetry. Tutaj, żeby dostać pizzę rozmiarowo taką jak w Telepizzy i taką jak w Dominosie średnia, no to trzeba zamówić małą, która ma trzydzieści dwa centymetry, ale chyba trzeba powiedzieć, że ona jest większa niż te pizze w Dominosie i pizza w Telepizzy. Jest troszeczkę większa. Nie wiem, czy te dwa centymetry robi różnicę przy pizzy?
Ta pizza pachnie jak zapiekanka.
<clears throat> I ona wygląda też jak zapiekanka. No dobra, spójrzcie sobie na nią może. trzydzieści osiem złotych kosztuje najmniejsza, czyli właśnie taka, którą widzicie, pizza pepperoni w Biesiadowie. Jest to, uważam, drogo. No Telepizza i Domino's pokazały, że to nie musi tyle kosztować. Szczególnie Domino's, no dlatego też jest na prowadzeniu, no bo dwadzieścia dwa złote za naprawdę niezłą pizzę. Ta pizza wygląda jak zapiekanka. Ten ser wygląda, jakby to był ser żółty, a nie mozzarella. Ciasto, brzegi, w ogóle ta pizza wygląda, jakbyś sobie ją sam w domu uklepał. Jest taka, powiedzieć domowa, no to byłby komplement, ale taka domowa w tym złym znaczeniu jakby tego słowa, rozumiesz? Wydaje mi się w ogóle, że ma najmniej salami. Na pewno ma mniej salami niż Da Grasso i na pewno ma mniej salami niż Domino's. Może ma tyle salami co Telepizza, już nie pamiętam do końca jak ona wyglądała, musicie sobie przewinąć. Na pewno ma mniej niż Domino's, to musimy ustalić. Tutaj ciasto do wyboru jest jedno, nie ma podziału na grube, cienkie. Jesteśmy w ogóle na Bródnie. Ja tu jakiś czas temu mieszkałem i pamiętam, jak się ta pizza otwierała, ta właśnie, w której byliśmy. Na otwarcie ja sobie tą pizzę zamówiłem. Pamiętam, że była okropna, stary. Przy niej Da Grasso, które jedliśmy przed chwilą, było naprawdę dobrą pizzą. Zobacz, zobacz, zobacz. Sera jest dużo, ale widzicie, że ten ser jest żółty? To widać, nie? Normalnie w kamerze pewnie. To jest normalnie pizza z żółtym serem.
Mhm. Gouda.
Właściciel Biesiadowa to jest chyba ten sam gość, co tego Yum Yuma, tak? Ten kraftowy, jedyny tam w Polsce najlepszy kebab otworzył.
Tak jest.
Ten, którego testowaliśmy, który był średni bardzo.
Mhm.
Dobra.
Ale ciepła chociaż.
A jak? Wiesz, jaki jest ten ser? Gorzki. Normalnie gorzka pizza.
To często bywa tak przy zapiekankach, jak ten ser się za bardzo przypiecze, to on też jest gorzki właśnie.
Mhm.
Tu mi się wydaje, jest efekt zapiekanki po prostu.
Tu jest konsystencja tego sera taka, jakby to był ser topiony. On jest stopiony, no bo jest gorąca jakby. Ale chodzi mi o to, że konsystencja jego to jest tak, jakbyście posmarowali tą pizzę jakimś hochlandem, a na górę dali taką małą warstewkę żółtego sera, żeby była ta skorupka na górze, rozumiesz? A w środku jest taka, kurde, no jak ser topiony, takie miękkie to jest. Normalnie żółty ser jak na normalnej Zapiekance i to takiej, takiej gorszej zapiekance bym powiedział. I to ma serio tyle lokali w Polsce i to się ciągle wszędzie otwiera i ludzie to jedzą? Nie no, to już chyba bym wolał to da Grasso, ale szczerze to bym po prostu jedną i drugą na sam koniec postawił. To ciężko wybierać, no takie wybieranie między naprawdę czymś słabym a czymś słabym. No ta ma trochę więcej smaku, to muszę powiedzieć, ale czujecie tutaj, jakbyście jedli zapiekankę i to taką mega, mega tłustą zapiekankę. To salami jest bardzo podobne jak w Da Grasso. Głównie czujesz tutaj posmak tego sera, który jest jeszcze lekko gorzkawy. No i to ciasto, taki ty typowa buła, taki chleb. To jest naprawdę, no nie powiedziałbym, że jest najgorsza, ale ląduje tam, gdzie Da Grasso. Po prostu nie chciałbym jej znowu jeść. Tamta była bez smaku, a ta jest w ogóle jakimś takim odrealnieniem na temat pizzy dla mnie. Może to coś pomoże. Plejada sosów. Ten sos też jest inny. Jak w Da Grasso był za słodki, ten nie jest słodki, ale jest jakiś taki słodko-kwaśny. Tu może być ocet w tym? Jest taki po prostu inny. Coś w nim czuję takiego, że nie umiem tego określić. Po prostu. Jest lepszy niż w Da Grasso, bo nie ma tyle cukru. Ale nadal to nie jest to. No, zobacz, jaki on jest gęsty, stary. Widzisz to? On ma posmak takiego sklepowego sosu. No widzicie to? To jest taki sos właśnie. Passata, koncentrat i ketchup. Octowy ketchup jakiś taki rozcieńczony pomidorami. Póki co wypada ta pizza bardzo źle i te sosy również. Jakby tu jest wszystko spójne. Jak jest źle na pizzy, to w sosach jest tak samo, nie? Został nam jeszcze jeden. Nie chcę, żebyście też to odebrali jako jakiś taki najazd na biesiadowo, ale sami zresztą widzicie, jak ta pizza wygląda i też sami możecie pójść w waszym mieście i jej spróbować i zobaczyć, że nie gadamy głupot. Dobra, a ten ostatni to jest co? To jest jakiś duński? Tysiąc Wysp? Tysiąc Wysp normalnie słodki sos. Majo. Te sosy pomyłka. Najlepiej wypada czosnek, ale też jest jakiś dziwny po prostu. Powiem wam, że chciałem ją wstawiać na samym końcu jak Da Grasso, ale nie. Ona jest najgorsza. Wolałbym zjeść Da Grasso niż ją, po prostu. I trzydzieści osiem złotych kosztuje, więc nie jest też najtańsza. Najchętniej poszedłem sobie do Dominosa, jakbym do Dominosa miał daleko, a miałbym mógł się telepizzę, to bym poszedł do telepizzy i analogicznie w drugim wypadku tak samo. Masz ochotę?
No tak średnio, ale spróbuję. Może w pierwszej kolejności spróbuję tych super sosów. Tak mnie tutaj zachęciłeś do spróbowania. Nigdy nie widziałem czegoś takiego jak chemiczny albo jakiś zamiennik czosnku, no ale pomimo tego, że ta konsystencja tego sosu jest jak cement, to wcale on nie smakuje jak sos czosnkowy. Tysiąc Wysp. Ten Tysiąca Wysp taki słodziutki, dziwny. Bardziej mi się tu nawet ketchup przebija, stary, niż jakiś sos. Sosy, z tego co mogę stwierdzić, są po prostu niedobre. No, bardzo miękkie ciasto, taka bułeczka, ale zobacz też, że ono nie jest do końca jakoś tak fajnie przypieczone. Troszkę blady, no wiadomo, są tu elementy, gdzie jest przypieczone, ale w dużej mierze jest po prostu to ciasto blade. Przyznam się bez bicia, że parę razy przeciągnąłem swoje zapiekanki, jak robiłem. No i właśnie ten ser jak się tak zapiekł, to zrobiła się taka skorupa. No i właśnie bardzo on przypominał tutaj ten kawałek pizzy. Sprawdźmy, jak to smakuje. To nie jest mozzarella, to jest jakiś właśnie miks serów. W ogóle nie wiem, czy to nie jest jakiś produkt seropodobny. Fatalnie to smakuje. Ugryzłem to raz i tak naprawdę nie mam ochoty na więcej. No ale muszę wam się do czegoś przyznać. Jeśli ona tak kiedyś smakowała i ja ją kiedyś zamawiałem z wielką radością, no to jest mi wstyd za samego siebie, ponieważ ta pizza smakuje fatalnie.
Tutaj jest jakoś dziwnie to rozkręcone w ogóle ciasto. Ja jestem ciekaw, jakbyśmy poszli z tą pizzą do Biesiadowa, w którym to zamówiliśmy, i zapytali pracowników, czy im to smakuje. Co oni by powiedzieli? Czy by powiedzieli, że im to smakuje, a im to nie smakuje, czy im to naprawdę smakuje? No jestem wielce ciekaw, no bo jak ktoś robi słabą szamę i wciska kit klientowi, że to jest bardzo dobre, dla mnie jest to fatalne podejście. Wydaje mi się, że ci ludzie, którzy tam pracują, powiedzieliby, że ta pizza jest średnia. Albo jakiś blind test na przykład zrobić. Dać im tą pizzę i dać im inną pizzę. No jeśli wybraliby tą, to naprawdę jakieś zaburzone są tam kubki smakowe, ale w każdym razie nie wybrałbym tej pizzy i moim osobistym zdaniem ta pizza powinna wylądować na ostatnim miejscu. Jest fatalna. Tutaj bardzo wyczuwalne są te drożdże w cieście. To nie jest efekt pożądany w pizzy, moi drodzy, ponieważ kiedyś pizzę robiłem i coś tam o niej wiem. Jeszcze najlepsze w tym wszystkim jest to, jak ten gość wciska kity w, w tych filmikach swoich biznesowych. Mówi, że najlepsze składniki, najwyższej jakości. Otwórz u nas franczyzę, to będziesz robił miliony. A jeśli ten gość karmi ludzi takim jedzeniem, to jest po prostu skok na hajs i on po prostu chce jak najwięcej franczyz sprzedać. Wiecie, gdzie ma klienta? Serdecznie odradzam.
Widzowie, to był pierwszy odcinek Pizza M M A. Zapraszam was za parę dni już na drugi odcinek. I co? Pierwsze miejsce Domino's, drugie Telepizza, trzecie Da Grasso i ostatnie na samym dole Biesiadowo. Zapraszam do subskrypcji kanału, żebyście nie przegapili naszych kolejnych przygód. Hej!